Witam was, ja jestem Karwasz dziesięć, jak już widzicie, jakiś zombie mi się wtrąża na ekran. Dopiero co zaczynam nagrywać, a one już chcą się rzucać.
Anything worth anything in here?
Dobra, ale do rzeczy. Jest... <laughs> Zaciąłem się, kurde. Do rzeczy. Witam was, ja jestem Karwasz dziesięć. To jest kolejna część serii Zagrajmy w Dead Island. Jak pamiętacie, ostatnio szliśmy z naszym kumplem po kanałach, a ja zrobiłem sobie pistolet elektryczny. Gdzieś go odłożyłem. I dalej szukamy przepisu na robienie amunicji. Tu spotkaliśmy parę zombiaków. A mówiąc parę, mam na myśli czterech. Z czego jeden z nich to był grubas. Ściągamy belę. I idziemy. W grze mi brakuje autentycznego omijania przeciwników. A nie takiego, o ten mnie zauważył, to ja muszę uciekać. Brakuje mi skradania się między nimi. Łom. Super mega epic łom. Oraz super, super mega epic duży zo- gruby zombiak, który będzie we mnie pluł kwasem. Mam pomysł, że użyję... Dobra, użyjemy najlepszej broni. Jaki słaby jednak się okazał. Myślałem, że będzie mocniejszy. Hm. Z pierwszym mi pewnie szło tak słabo, bo trzymałem go na dystans.
Dawno nie biłem nożem do... maczetą do trzciny. To też należy zrobić. Tam się coś świeci. E, napoje. Przed chwilą się napiłem. Co jest? O. Dobra. Wró- wrócę się po te energetyki. A na początku serii mówiłem, że nie będę mówił energetyki. Że będę mówił soczki owocowe. A może jakoś trochę inaczej. O nie, do ciebie nie podchodzę. Można po prostu go sprowokować do wybuchu? A ja do nich rzucałem bronią. No nie. I latarka nam zgasła. Tu wam trochę rozjaśnię, mam nadzieję. Że nie zapomnę. Tu mnie nie trafisz. A może jednak trafisz. Ale te grubasy są opakowane. Normalnie pełen zestaw. No super, mamy hajs. No nie! No i zginęliśmy. I na domiar złego jesteśmy... O, blisko nawet, dobra. Już jestem grzeczny. Wesoły też jestem. Słyszeliście to?
No nie! O, ten mi tu próbuje wejść. Ale mi się broń zepsuła. Dobra, chłopie, słuchaj. Masz prezent. No nie, ja też zginąłem. O, jeszcze jestem blisko. Dobra. Noża do kości nie ulepszymy. <laughs> Noża do kości, noża do trzciny. I znowu słyszeliśmy ten dźwięk. Co to było? Mam nadzieję, że wy słyszycie, co się dzieje, że znowu nie pomieszałem w ustawieniach. Bo na pewno pamiętacie, że kiedyś odwaliłem takie... taką głupotę i... Słuchaj, gościu, wybuchnij. Okej. Ha, o ścianę. To by było właśnie fajne, gdyby jak zombie nas próbują zaatakować i jesteśmy przy ścianie, to walimy nimi o ścianę. Rura. Nie bierę.
Wiecie co? O, są jeszcze, dobra. Ej, ale ja chciałem strzelić w ten kanister. Dobra, mamy zejść. Prawie spadłem. Mocny tasak. Hmm. Biorę. Mamy pełne życie, to nie bierzemy, okej. Kanister zawsze się przyda. Czy to tam nawet butla z gazem. Jak zwał, tak zwał. Ale dobra, wchodzimy do ratusza. I wiecie co? Chyba niedługo będziemy kończyć grę. Bo ratusz jest kilkurozdziałowy. A kilkurozdziałowe poziomy zwykle pojawiają się pod koniec.
Hey, we got more survivors!
It's always worth taking a look.
Dobra.
Dobra. Po co marnować kasę, której nie wykorzystamy już?
Hey, it's good to see some new faces. If you made it, maybe there's more survivors out there, eh?
Everything all right? You look like you've been through the bloody ringer.
You came through the sewers? Well, that means those things can get through that way as well.
Hmm.
I hope that the barricades hold.
To... Aha. Się zastanawiałem, na co patrzą, a to okna są zabarykadowane.
Blowing the bridges was the only thing to do. It was the only way to keep out the infection. So what's the plan? Somebody must have a goddamn plan.
What the? Who in God's name are you, and how the hell did you get inside here? You're here to find food and medicine. Well, I'm sorry, but that's impossible. Our supplies are limited, and we need everything we have. That's all I have to say to you for now. People are waiting on me, and I have things to do.
A ja ciągle zapominam, jakie są nasze główne cele. O, cała ekipa.
That asshole just said the exact same thing those motherfuckers at the police station did.
Things go to shit, and it's every fuckwit for himself.
three hundred families. The flushest motherfuckers in the city. It's just like New Orleans. As long as they got theirs, who gives a shit if the ghetto burns?
Man, they're just playing for their own team. And I think it's about time we did the same.
What are you saying?
I'm saying that we have to find that guy on the radio.
And the lifeguard? We promised to help.
Oh, fuck the lifeguard, man. If not for him, we wouldn't be stuck here like this.
Make the call.
Jen, are you there?
Yes, I'm here. Were you able to get anything?
We're calling it off. Come get us at the sewer exit.
Wait, wait, what are you planning to do?
Look, if we're gonna survive, we need to get the hell out of here. No one here is gonna help us.
We're supposed to be the ones helping. We're the only ones who can. I couldn't help my father, but I can help the others.
Jin, listen. The best way to help everyone is to find that guy from the radio. He's the only one who understands what's going on. We're only wasting our time here.
I promised I would get those people food and medicine, and I will, with or without your help. We're staying with the plan, or I'm taking the car and you're on your own.
You won't make it without us, doll. You know it's true. And if you leave us here without transportation, we're not going to make it either.
No one's going to make it if we don't help them.
The girl is right. What do you want to do, Jin? It's up to you.
I want to supply everyone. The resort, the church, the police station.
Them motherfuckers at the police station? Are you kidding me?
We'll supply everyone but the police station. Those assholes can fend for themselves. Then we'll find the voice from the radio. Agreed?
I'll be at the sewer exit. Over and out.
Listen to me carefully. We barricaded the entire building, and for now it's secure. But if those things force their way in, you need to know what to do.
Maybe there's something we can use.
First off, keep your distance.
Flaga Polski.
They're faster than they look, so don't go toe-to-toe.
No nie gadajcie, na serio?
One bite and you're infected. Before long, you'll be one of them.
Mocny pistolet.
So rule one is run the fuck away.
Zobaczmy, czy ten rewolwer jest lepszy, gorszy. Bierzemy pistolet.
But what if they got you cornered?
Jego trzeba kupić!
Rule number two, those things are no longer human.
Kurde.
They aren't somebody's daughter or wife or girlfriend or brother. They are pure bloody evil, and you need to kill them.
Fredoty.
That means aim for the head. No compassion, no hesitation. Rule number three. If you see someone bitten, remember rule number two.
Dobra.
They got everything and all they do is whine.
Whose idea was it to blow up all the bridges?
Jak słyszeliście podczas filmiku, chcieliśmy ich wszystkich zostawić, ale Jean, czyli ta dziewczyna, którą spotkaliśmy u mechanika, wciąż chce im pomagać, więc ona ma samochód, więc ona ma samochód, więc ona rządzi.
Maybe I can help you. Maybe I can help you.
Więc musimy im pomóc.
I heard you talking to the mayor. I know where you can find what you need. Not far from here is a market. The problem is it was overrun by one of the rascal gangs. They'll kill you as quick as look at you. But I know a way through the sewers. It's not an easy trek, but you don't look the type that's easily discouraged.
No to świetnie.
All right.
All the entrances to the market are barricaded, except for the one that very few know about. Head downstairs and talk to the guard at the door. That old drunk will let anyone through if you offer him a little favor. It's the only way.
No to świetnie, dzięki niemu znowu wierzę w ludzi. Ale mam jedną kulę.
Blowing the bridges was the only thing to do.
I najchętniej bym zapisał i wystrzelił nią
It was the only way to keep out the infection.
Yes, they can't get in.
w tamtego burmistrza.
I'm not supposed to let anybody by, but I could turn a blind eye if you could do something for me.
I'll do my best.
I'm stuck here for the time being, guarding this goddamn gate. I can't even leave to have a bloody piss. So if you could go upstairs to the mayor's office and look for a bottle of booze, I'd appreciate it. Anything will do. If I'm gonna bloody sit here waiting for doomsday, the least that pompous jerk can do is make sure I'm properly lubricated. You wanna do it?
Przynieść mu alkohol. A ja nie mam alkoholu. Dopiero co go sprzedałem w poprzednim odcinku.
I'm sure the mayor knows what he's doing.
Dobra, mamy trzy miejsca, z których możemy zabrać alkohol.
The entire place is shaking, you feel that?
Idziemy zawsze tam, gdzie jest najbliżej. Wyrzuciłem pistolet. No. Wywalimy coś. Pistolet elektro mam, który jest lepszy. I to dość mocno. Dobra, bierzemy ten alkohol. Niepotrzebny nam pistolet. Ele... Pisto...
Blowing the bridges was the only thing to do.
Niepotrzebny nam ten bestialski pistolet.
It was the only way to keep out the infection. Thanks. That should wet my whistle for a bit. On your way, then.
Jedna kula, żeby zniszczyć butlę z gazem. Ja bym chciał zrobić amunicję. Wszystko jest ulepszone, można zaczynać. Ale dalej zobaczymy się w kolejnym odcinku. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnej części. Zagrajmy w Dead Island. Cześć.